Witam, z tej strony Ania z Modnego Sklepu. Dziś chciałam Wam pokazać biustonosz od Gorsenii, model K927. Mam tu biustonosz w rozmiarze 75D. Zwróćcie uwagę na te przepiękne, żywe kolory. Biustonosz jest biustonoszem miękkim. Całkowicie miękka miseczka. Miseczki są przeźroczyste. Górna część miseczki wykończona jest taśmą w intensywnym kolorze. Model tego biustonosza posiada fiszbiny. Fiszbiny mamy tutaj na łukach miseczek, jak również z boku. Te fiszbiny boczne mają zapobiegać zwijaniu się materiału. Ramiączka są również w intensywnym kolorze, takim samym jak taśma, która wykańcza miseczkę. Jeżeli chodzi o ramiączka, w zależności od rozmiaru mają one różną szerokość. Ramiączka są nieodpinane, regulowane z tyłu. Zobaczmy właśnie z drugiej strony. I zapięcie. Zapięcie też jest uzależnione od rozmiaru. Tutaj mam zapięcie z trzystopniową regulacją na obwodzie i z dwoma rzędami haftek. Całość prezentuje się naprawdę świetnie. Rewelacyjne, żywe kolory. Jeżeli chcecie sprawdzić, jak się nosi ten biustonosz, zapraszam na zakupy do modnego sklepu. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie można zamówić ten biustonosz. Pamiętajcie, że zamówienia można również składać telefonicznie. Zapraszam!